Mam w ręku tradycyjny pas kontuszowy, który jest tkaniną obustronną, nie ma lewej strony. Wszystkie wzory są tkane. I teraz mamy wybór, możemy ten pas zawiązać na cztery różne sposoby. Proponuję zawiązywać, za, zawiązać w tej chwili pas na kolor ten jasno-beżowy, który by się nadawał na, na śluby, chrzciny, na jakieś wesołe, yy, przyjemne okazje. Składam pas na pół i tą beżową stroną on będzie do strony, do, do, do widza. Więc e, głowa pasa będzie pionowa i składam pas w ten sposób, że to, co pójdzie poziomo, już będzie przyciskało pas do brzucha. Jeszcze raz pokażę, jak ja to składam. Pionowa część już będzie tą poziomą przyciśnięta do brzucha. Proszę trzymać. I powolutku obracamy się, wciągamy brzucho, ile wlezie. I ja pas, momencik, chwileczkę. Ja pas zaciągam naokoło, naokoło talii. To się tyczy tych, którzy talię posiadają. Na przykład ja już talii nie posiadam x lat. Dobrze. Proszę dalej się kręcić. Pas złożyłem zgięciem do dołu i tworzymy naokoło ciała taką kieszeń. Dobrze, proszę trzymać tu jak klamerką, żeby nam nie uciekło. Teraz to, co zrobiliśmy na początku, tworzy nam pętelkę, przez którą przełożymy koniec pasa. Przełożyliśmy i teraz zaciągamy węzeł. Puszczamy, wypuszczamy, wpuszczamy powietrze. I teraz zaczyna się sztuka układania, układania ładnego węzła. Wracam tym długim końcem tam, skąd przyszedłem. Przeciągam przez spód. Układam ładnie węzeł. Możemy zaryzykować przejście pod spodem jeszcze raz. I możemy tą głowę wypuścić jako krótszą. Jeżeli pan tak... O, albo na przykład podciągniemy tą głowę, wypuścimy tą głowę. Mamy zawiązany pas na taką jasną, wesołą stronę, która się nadaje na chrzciny, na śluby, na wszelkie wesołe okazje. Dziękuję.